Lord Serek, a zanim zaczniemy jeszcze odcinek, chciałbym bardzo podziękować za rajda od Huntera, tak więc dzięki Hunter i dzięki wszystkim, którzy wbili na mój kanał, zostawili suba albo po prostu napisali komentarz. Bardzo to motywuje. A teraz bez przedłużania przechodzimy do odcinka. Z strony Lord Serek, a dzisiaj to już chyba ostatni raz, kiedy widzimy się w Brawl Stars. Tak, to będzie ostatni odcinek. Kupimy wszystko, co możemy, otworzymy wszystko. No i to będzie tyle z Brawl Stars na moim kanale. Prawdopodobnie następne filmy będą pojawiały się z Clash Royale. W ankiecie możecie zagłosować, czy chcecie Clash Royale, czy nie. A jeżeli nie chcecie, to napiszcie jakąś gierkę w komentarzu i nie, żeby to nie był Minecraft, bo ja w Minecrafta nie lubię grać. Tak więc bez przedłużania tutaj wchodzimy do y, sklepu i y, widzę, że za trzydzieści gemów mogę kupić ośmiobitowca klasycznego, więc kupuję od razu. Dobra. Widzę, że jeszcze mogę kupić różową Piper, więc też kupuję. Dobra. To już wszystko zużyłem i teraz y, otworzymy wszystkie skrzynki. Zwykłe. Może jeszcze jakaś postać padnie na sam koniec grania Brawl Stars. O, osiem gemów. Ostatnia skrzynka. Nowa postać nam nie wypadła. Wypadło nam dużo coinów, gemów i ticketów. Tak więc ja na razie się z wami żegnam. Porobię wszystkie tryby, star tokeny, zużyję bilety i, i tak dalej. Więc do zobaczenia. Tak więc ja już wszystko zużyłem. Star tokenów nie ma, nawet gry na igrzyskach. Biletów nie zużyję, bo jest walka z bossem i trwałoby to wieczność. Dlatego wybiorę sobie jeszcze tylko do lobby klasycznego ośmiobitowca. Skin według mnie fajny. Lepiej wygląda niż zwykły. I jeszcze drugi skin, czyli różowa Piper. Teraz otworzymy sobie jeszcze tylko skrzynki, które zostały, bo z zrobienia trybów trochę ich się uzbierało. Ale to tak szybko, nawet chyba nie będzie trzeba za bardzo ucinać na odcinku. O, po dwa żetonów jeszcze. Big box. Dobra, i teraz tylko ulepszę co się da. Czyli na początku Brock, Dynamike dwa razy, Ems, Barley, na Poco już mnie nie stać. Czyli tutaj też już mnie na, nie będzie stać na nic na razie. Mortis i Jean jeszcze tutaj aż do czwartej mocy. Zostało mi czterdzieści gemów, więc jeszcze w sklepie kupię tutaj wszystko, co tylko mogę. Jeszcze punkty jakieś do Penny. Oj, do po... Już mnie, już mnie nawet chyba nie stać na nic. Nie, jeszcze mogę kupić tylko do Barleya. No i za te ostatnie czterdzieści gemów kupię dużą skrzynkę.
Więc lecę do otwarcia, to będzie prawdopodobnie już moja ostatnia skrzynka w Brawl Stars jak na razie. Piper, Leon, Carl i dwa bilety. No i to jest chyba tyle, co mogę zrobić. Tak więc yy, zapewne w następnym odcinku zobaczymy się w Clash Royale, tak więc do zobaczenia.